Cześć! Witam Was w projekcie Cyrkoteka. Mam na imię Łukasz i pokażę Wam, jak rozkręcić talerz cyrkowy. Do tego celu będziecie potrzebować tyczkę oraz talerz. Zapraszam! Zanim przejdziemy do poszczególnych etapów rozkręcania talerza cyrkowego, warto wspomnieć o kilku bardzo ciekawych i istotnych rzeczach. Manipulacja talerzem cyrkowym jest świetnym treningiem koncentracji, koordynacji wzrokowo-ruchowej i małej motoryki. Jest to aktywność, która łączy w sobie sport, sztukę, rozrywkę, edukację, a także wpływa na równoczesny rozwój ciała i umysłu. Najważniejszym elementem, który zadecyduje o tym, jak szybko nauczycie się rozkręcać talerz cyrkowy, jest umiejętność rozluźniania waszych nadgarstków. Trening nadgarstków znajdziecie w innym naszym filmiku, a teraz przejdźmy do konkretów. Aby móc w ogóle zacząć przygodę z talerzem cyrkowym, na samym początku musimy nauczyć się, w jaki sposób obsługiwać tyczkę, którą będziemy operować. Moją dominującą ręką jest ręka prawa i zachęcam Was, żebyście zaczynali od swoich dominujących rąk. Pierwszym elementem jest ułożenie tyczki w ręku. Weźcie sobie dłoń przed siebie, kładziemy tyczkę na dłoni, zamykamy palce i palcem wskazującym przytrzymujemy tyczkę pionowo. Zobaczcie, jak to będzie wyglądało od środka. Tyczka opiera mi się tutaj na śródręczu. Palce są niezaciśnięte, one trzymają bardzo delikatnie tyczkę. Dlaczego palec wskazujący podtrzymuje nam tyczkę? Jest to bardzo istotne ze względu na pionową postawę tyczki. Musimy uważać, żeby tyczka nie przesuwała nam się na boki lub do przodu albo w tył. Pierwszy etap mamy już za sobą. W drugim będziemy ćwiczyć małą motorykę oraz kontrolować napięcie mięśniowe w naszej dłoni. Jak do tego się zabrać? Otóż skupiamy się na swoim nadgarstku i teraz uwaga, z całej siły zaciskamy naszą pięść, trzymamy 5, 4, 3, 2, 1 i rozluźniamy naszą dłoń. Poruszajcie nią sobie, poczujcie ten luz, poczujcie to, jak tyczka pływa nam w dłoni. A teraz powtarzamy ćwiczenie, znowu trzymamy ją pionowo i zaciskamy dłoń. 5, 4, 3, 2, 1. Rozluźniamy dłoń ponownie.
Bardzo dobrze. Możecie ją sobie poruszać na prawo, na lewo, poczuć, jak ona może tutaj się swobodnie w tej dłoni poruszać. Trzeci raz powtórzymy. Pamiętajcie, z całej siły ściskamy nasz nadgarstek, z całej siły ściskamy naszą pięść, bo musimy poczuć tę ogromną różnicę pomiędzy ręką zaciśniętą a ręką rozluźnioną. Uwaga! 3, 4, zaciskamy. 5, 4, 3, 2, 1. Rozluźniamy. Bardzo dobrze. Po tych kilku ćwiczeniach możemy przejść dalej. Teraz, gdy wiemy już, jak trzymać tyczkę oraz w jaki sposób kontrolować nasz nadgarstek, bierzemy głęboki wdech, wydech, rozluźniamy nasz nadgarstek. Pamiętajcie, jeżeli zepniecie swoją rękę, to niestety zbyt wiele nam na początku nie wyjdzie. Rozluźniamy nadgarstek i nauczymy się teraz wspólnie, w jaki sposób poruszać tyczką, żeby talerz, który będzie później na niej, mógł bezswobodnie się kręcić. Tyczkę najprościej będzie wyciągnąć przed siebie, tak żebyście widzieli jej czubek dokładnie przed wami. Wy z drugiej strony z kolei możecie przed ekranami zobaczyć, jak będzie poruszała się moja tyczka. Na samym początku zaczynamy robić malutkie kółeczka. Malutkie kółeczka zazwyczaj zgodnie z ruchem wskazówek zegara, ale dla części z Was być może ruch odwrotny do ruchu wskazówek zegara będzie naturalniejszy. Najważniejsze to znaleźć coś, z czym będziecie się czuli swobodnie. Mój ruch nie wychodzi absolutnie z obręczy barkowej, nie wychodzi z łokcia, tylko jedyne, co w tym momencie się porusza, to mój nadgarstek. Jeżeli przestawię się z boku, będziecie mogli zobaczyć to samo, w jaki sposób ten ruch tutaj wygląda. Tutaj mamy wszystko stabilne, tu mamy wszystko stabilne. Jedyny ruch to jest bardzo, bardzo delikatny i spokojny, swobodny ruch, małe kółeczka wychodzące nam z nadgarstka. Teraz jesteście już gotowi, by do naszej tyczki dołożyć nareszcie talerz cyrkowy. Jedna rzecz, wkładamy talerz na tyczkę i zanim przejdziemy dalej, przypomnijcie sobie ten element, kiedy zaciskaliśmy nadgarstek i rozluźnialiśmy go ponownie.
Tym razem dołożyliśmy do naszego układu pewien ciężar, czyli nasz talerz. I nasza ręka musi się delikatnie od nowa nauczyć, w którym momencie jest rozluźniona, a w którym momencie już się zaciska. Dołóżcie sobie talerz, spróbujcie jeszcze raz zacisnąć dłoń, policzyć do trzech, raz, dwa, trzy, rozluźnić. Jeżeli nawet tyczka z talerzem przelecą Wam przez dłoń i upadną na ziemię, nic się nie stało, to bardzo dobry objaw, to znaczy, że wasza ręka tutaj, wasz nadgarstek jest naprawdę rozluźniony. Dobrze, bierzemy z powrotem talerzyk, nakładamy go na tyczkę i kochani, ten cały ruch z małymi kółeczkami, który trenowaliście przed kilkoma minutami, teraz będziemy mogli powtórzyć razem z talerzem. Pierwszym ruchem, który wykonamy razem z talerzem na tyczce, będzie obracanie go w bardzo, bardzo delikatny i spokojny sposób dookoła tyczki, tak by talerz cały czas rantem dotykał do tyczki. Ja mam ją specjalnie oznaczoną po to, żebyście widzieli, jak ona się rusza. To jest moja ulubiona tyczka. I teraz spójrzcie, w jaki sposób ten talerzyk z moją tyczką pracuje. Te malutkie kółeczka, które wykonywaliśmy tu z nadgarstka, teraz próbujemy dopasować do ciężaru naszego talerzyka. Małe kółeczka, które robiliśmy wcześniej, będziemy teraz stopniowo, stopniowo powiększać i przyspieszać ruch wychodzący z nadgarstka. Spójrzcie na to, co dzieje się w tym momencie z talerzykiem. Zaczynamy od małych, drobnych kółeczek, które przytrzymują nam talerzyk dotykający naszej tyczki. A teraz, kiedy już czujemy się wystarczająco swobodnie, zaczynamy ten ruch przyspieszać i wzmacniać. Spójrzcie, co w tym momencie będzie działo się z talerzykiem. On zaczyna nam tańczyć na naszej tyczce, zaczyna wybijać nam rytm i to jest cudowne uczucie, bo teraz wystarczy tylko przyspieszyć, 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 a na samym końcu zatrzymać rękę. Zatrzymać rękę, zacisnąć nasz nadgarstek jednym szybkim spięciem naszych mięśni i talerz sam wskoczy nam na tyczkę.
Najczęściej popełniane błędy podczas nauki kręcenia talerzem cyrkowym. Błąd numer 1. Trzymanie tyczki w złym miejscu. Tak jak powiedziałem, powinniście ją trzymać jak najniżej, na samym dole, pomagając sobie tutaj delikatnie, opierając ją o dłoń. Jeżeli będziecie trzymać tyczkę wyżej, spójrzcie, co będzie się działo. Talerz nie jest możliwy do rozkręcenia. Tak naprawdę jest, ale tylko dla tych najlepszych. Dla początkujących talerz trzymamy, tyczkę trzymamy jak najniżej i rozkręcamy talerz pięknie w ten sposób. Błąd numer 2 to tyczka, która nie trzyma się pionowo. Pamiętajcie, tak jak mówiłem na samym początku, tyczkę podtrzymujemy sobie palcem wskazującym i ona musi, ale to musi być cały czas w pozycji pionowej. Nie może Wam się odchylać do przodu, do tyłu albo na boki, ponieważ wtedy talerz po prostu będzie nam spadał. Jeśli jednak talerz spada Wam z tyczki i nie macie pełnej kontroli nad tym, czy ona jest jednak pionowo, czy nie, wtedy najlepszym rozwiązaniem jest podniesienie łokcia i w efekcie tyczki nad Wami, tak, do góry, do góry. I w momencie, kiedy patrzycie na nią od spodu, na cały talerz od spodu, to nie ma takiej możliwości, żebyście wygięli swój nadgarstek, nie widząc tego zaraz przy własnych oczach. Trzecim, chyba najpopularniejszym błędem jest spięty i zablokowany nadgarstek wtedy, kiedy nie trzeba. Jak to się objawia? Jeżeli zaciśniecie rękę i zepniecie swój nadgarstek, czyli zablokujecie go od razu na samym początku, wtedy nie ma takiej szansy, żeby talerz w jakikolwiek sposób z nami współpracował. A kiedy opanujecie już umiejętność rozkręcania talerza cyrkowego, wtedy nie pozostanie Wam nic innego, jak kreatywnie zacząć robić z nim różne sztuczki. Na przykład rozkręcamy talerz, podrzucamy go i łapiemy z powrotem na tyczkę. Lub trzymamy tyczkę gdzieś po środku, podrzucamy i łapiemy ją po drugiej stronie. A na samym końcu zapraszam Was do ćwiczenia balansu, na przykład na Waszej brodzie. Uwaga!
Bardzo dziękuję Wam za uczestnictwo w naszej lekcji. Mam nadzieję, że nauczyliście się, jak rozkręcić talerz cyrkowy, a następnie wykonywać z nim różne sztuczki. Zapraszam Was do odwiedzenia strony internetowej naszego projektu CYRKOTEKA oraz zalajkowania naszego fanpage'a CYRKOTEKA. Dzięki, do zobaczenia.